Służby w Polsce korzystają z różnych systemów, tylko że działają one i powinny działać w ramach kontroli operacyjnej. Nadużyć w postaci właśnie takiego ręcznego sterowania przez polityków i wykorzystywania polskich służb do inwigilacji opozycji.
Bądź na bieżąco, zasubskrybuj teraz.
Dobry Państwu, sprawa z Hermesem dopiero się rozkręca. Najpierw kilka formalnych słów. To narzędzie analizy kryminalnej używane w Departamencie Przestępczości Gospodarczej Prokuratury Krajowej, gdzie prowadzone były ważne dla ekipy byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry śledztwa. Według nieoficjalnych ustaleń system Hermes miał służyć ekipie Ziobry między innymi do śledzenia adwersarzy w mediach społecznościowych. Do obsługi systemu zatrudnieni byli między innymi emerytowani funkcjonariusze A B W. Z umów zlecenia wynikało, że niektórzy z nich dostawali po tysiąc złotych za godzinę od obsługi Hermesa. A jest z nami posłanka Magdalena Sroka, przewodnicząca Komisji do Spraw Pegasusa. Dzień dobry, witamy.
Witam serdecznie.
To co, to teraz będzie przewodnicząca za chwilę Komisji do Spraw Pegasusa i Hermesa, czy będzie osobna komisja do spraw Hermesa? Jak to z pani punktu widzenia wygląda?
Na szczęście uchwała Sejmu, która powołała komisję śledczą, przewidziała takie sytuacje, że może tych systemów w Polsce być więcej, aniżeli tylko Pegasus. I jest tam mowa o tym, że zbadamy czynności operacyjno-rozpoznawcze, które były wykonywane przez służby w Polsce, ale także różne instytucje przy wykorzystaniu Pegasusa między innymi, ale nie tylko. Także my już podczas pierwszego posiedzenia naszej komisji, kiedy składaliśmy wnioski dowodowe do różnych resortów i służb specjalnych, pisaliśmy nie tylko o Pegasusie, ale także o wszystkich innych systemach, które wykorzystywane były, a działały podobnie jak Pegasus.
Ale te wszystkie inne systemy były już od początku znane.
Jeśli chcesz być na bieżąco, wspomagaj nasze niezależne działanie. Szczegóły znajdziesz pod każdym filmem. Dziękujemy za Twoje zaangażowanie.
Czy ta nazwa, ten system Hermes wypływający w tej chwili publicznie na wierzch jest jednak jakąś nowością, czy też nie jest pani zaskoczona?
Ja nie jestem zaskoczona. Ja byłam przez piętnaście lat funkcjonariuszem policji. Ja słyszę i słyszałam o różnych systemach wykorzystywanych przez służby i żeby to też bardzo jasno wybrzmiały. Służby w Polsce powinny korzystać z najnowocześniejszych narzędzi do ścigania przestępstw. Problem polega tylko na tym, że wszystko wskazuje na to, ostatnia ekipa rządząca w postaci PiSu wykorzystała polskie służby, zakupując takie narzędzia i stosowała je w stosunku do polityków, oponentów politycznych, ale także w swoich szeregach, no i do wszystkich tych innych osób, o których już słyszymy. I to jest największy problem. Służby w Polsce korzystają z różnych systemów, tylko że działają one i powinny działać w ramach kontroli operacyjnej. Technika, techniki operacyjne są bardzo różne i służby My nie możemy ich też pozbawić takich narzędzi, natomiast system Pegasus, o którym wiemy w tej chwili najwięcej, no, wykraczał zdecydowanie poza ramy kontroli operacyjnej. To znaczy pozyskiwał on dane nie w czasookresie, na który została wyrażona zgoda przez sąd na kontrolę operacyjną, tylko zaciągała nasze dane z telefonów komórkowych czy z innych urządzeń wstecz, czyli wszystkie zgromadzone. Mało tego, mógł wprowadzać zmiany w samej treści, które były zawarte na naszych telefonach, także no, taki materiał dowodowy już no, jest wątpliwej jakości i oceny sądu już wskazują na to, że no, nieuznawany jest taki materiał dowodowy. Także tych wątków do zbadania ogólnie jest bardzo dużo i te systemy w Polsce działały i pewnie będą działały, tylko mówię, one muszą zawsze działać w ramach, w granicach polskiego prawa.
No i myśli pani, że Komisja do Spraw Pegasusa, jej wnioski, ewentualne wnioski o ukaranie winnych procedur niezgodnych z prawem skończą się tym, że rzeczywiście my, obywatele, będziemy mogli spać spokojnie, mając świadomość tego, że tego typu systemy wykorzystywane są zgodnie z prawem, bo przecież kontrola nad nimi będzie musiała się chyba zmienić.
Mam nadzieję, że tylko spać będą przestępcy w Polsce. Natomiast oczywiście cała komisja ma potężne zadanie i potężny materiał, na którym będziemy pracować i dodatkowo bardzo wrażliwy. My będziemy dotykali technik operacyjnych stosowanych przez polskie służby. Z jednej strony służby muszą być wyposażone najlepiej jak to możliwe, ale z drugiej strony będziemy patrzeć na to, czy systemy i system, no, na razie mówimy o Pegasusie, ale zaraz może się okazać, że wiele więcej, czy były wykorzystywane zgodnie z prawem, czy materiał dowodowy, na podstawie którego ktoś podejmował decyzję o zastosowaniu kontroli operacyjnej, był faktycznie uzasadniającym podejrzenie popełnienia przestępstwa. Mamy przykład na przykład senatora Krzysztofa Brejzy i tutaj wiemy, że ten materiał dowodowy był bardzo naciągany. Dalej mamy kwestię zgody ze strony sądu na stosowanie kontroli operacyjnej. Dzisiaj słyszymy z ust polityków PiSu, że każda kontrola operacyjna w Polsce wykonywana była za zgodą sądu. No ale tutaj pojawia się problem, o którym już panowie z PiSu nie chcą mówić. Ten problem polega na tym, że kontrola jest stosowana przez określony czasookres, a ten system wykraczał zupełnie poza te ramy i wprowadzano w błąd sądy, ponieważ sądy nie wiedziały o tym, jaki system jest stosowany. Zakładały, ponieważ no, jeżeli funkcjonujemy w państwie prawa z założenia, no to sądy, podpisując i analizując te wnioski dowodowe, które do nich spływały, zakładały, że będzie ta kontrola wykonywana zgodnie z prawem, a ona zgodnie z prawem nie była wykonywana, ponieważ nie było nawet akredytacji Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego dla tego danego systemu. Także tych wątków do zbadania jest bardzo dużo. Ja bym chciała, żeby ta komisja oprócz pokazania skali nadużyć, które w mojej ocenie miały miejsce, nadużyć w postaci właśnie takiego ręcznego sterowania przez polityków i wykorzystywania polskich służb do inwigilacji opozycji, do inwigilacji swoich dla potrzeby zbierania haków, czy adwokatów, prokuratorów, czy inne osoby publiczne. To jest jedna kwestia, ale także, żebyśmy potrafili wypracować właśnie założenia czy kierunki zmian w legislacji, żeby nigdy w przyszłości do tego żadna władza już nie, nie posunęła się, tak żebyśmy odbudowali zaufanie obywateli do państwa i do instytucji państwa, bo to zaufanie niestety służb, nie tylko służb specjalnych, przez ostatnie lata zostało przez PiS zniszczone.
To jeszcze na koniec zapytam. Niedługo prezes Kaczyński przed obliczem Komisji do Spraw Pegasusa. Czuje pani dreszczyk emocji?
Nie nazwałabym tego tak. Ja podchodzę bardzo poważnie do tej komisji, bardzo na poważnie przygotowywuję się. Jarosław Kaczyński jest politykiem, który z PiSu jako pierwszy potwierdził zakup, wtedy kiedy wszyscy mówili, że to koń ze skrzydłami czy konsola do gier, kiedy okłamywano polskie społeczeństwo w tak perfidny sposób, to Jarosław Kaczyński powiedział, no kupiliśmy system Pegasus, ale to jest kwestia techniczna. Także ja oczywiście tutaj, proszę wybaczyć, nie zdradzę e, taktyki przesłuchania. Robiłam to przez piętnaście lat pracując w policji. E, Wykorzystam również te umiejętności przy tym i każdym kolejnym przesłuchaniu. Natomiast Jarosław Kaczyński powinien stanąć przed społeczeństwem i w końcu powiedzieć prawdę. Do tej pory e, słabo mu to wychodziło, także zobaczymy, jak odpowiadać będzie komisją śledczą.
To jeszcze tak zupełnie na koniec, gdybyśmy mieli obstawiać u bukmachera, obstawia pani, że Jarosław Kaczyński pojawi się na zaproszenie komisji, czy jednak będzie go bolała noga?
No, powinien się pojawić, chyba nie ma nic do ukrycia, prawda? Natomiast oczywiście no, ja jakbym miała dzisiaj <laughs> obstawiać, chociaż tego nie robię, powiedziałabym, że Jarosław Kaczyński stawi się przed komisją, natomiast może zasłaniać się niepamięcią. Patrzymy na to, jak wyglądają przesłuchania polityków PiSu przed innymi komisjami, które już przesłuchują. No tam ci politycy często potrafią używać takiego sformułowania, nie pamiętam. Także możemy mieć do czynienia również z tego typu amnezją, jeżeli chodzi o przesłuchanie Jarosława Kaczyńskiego, natomiast no, szereg konkretnych pytań może jednak naprowadzi.
No to zatem czas pokaże, czy Jarosława Kaczyńskiego nie będzie bolała lewa, prawa albo jakaś inna noga. Posłanka Magdalena Sroka, przewodnicząca Sejmowej Komisji do Spraw Pegasusa i być może innych systemów nielegalnego podsłuchiwania. Dziękuję pięknie i do zobaczenia.
I do zobaczenia.
Jeśli chcesz być na bieżąco, wspomagaj nasze niezależne działanie. Szczegóły znajdziesz pod każdym filmem. Dziękujemy za Twoje zaangażowanie.